Hejka widzowie.
Oszukuję swój mózg w tym momencie. Pamiętam to.
Tylko nie zaśnij. Robimy.
Ej, o wiele lepiej. Widzowie, ogólnie właśnie wstałam z łóżka. Powiedzcie mi, co ona tam robi. Idę spać dalej.
Masz. Masz.
A, ja mogę grać? No dobra. No to <laughs> widzowie, jednak ja gram.
Co ona robi?
Spróbuję. No co, kopię drewno, nie widzisz?
Czemu brzozę?
A jakie drewno mam kopać?
Normalne. Zwariowałaś, kobieto, zostaw. Zostaw.
Zatem według mnie to jest ładniejsze.
Nie. Obrzydliwe, fuj, fuj, fuj.
W komentarzach napiszcie, które drewno jest lepsze, brzoza czy klasyczne.
I zostawcie lajka, prosimy. Zostaje tylko 5 subskrypcji.
Ona tylko prosi. Ja no żartuję.
Zostało tylko 5 subskrypcji. Nie, teraz 4 subskrypcje, poproszę.
Bo zbieramy na coś i nie będziemy wam mówić jak na razie na co.
No, bo będziemy coś robić fajnego nawet.
Może, sorry.
I troszkę to potrwa, nie?
I dlatego potrzebujemy 4 subskrypcji do tego jeszcze.
Tak, prosimy.
Musimy mieć 50 subskrypcji i wtedy... Brązowa owca. Też rzadka.
No.
I ja ją widzę od środka. Mortal Kombat.
Zostawcie subiki, lajki, a wtedy zrobimy taki odcinek jak...
Ale łatwo. Możemy spróbować nawet zrobić że bez twarzy, ale że zobaczycie chociażby nasze sylwetki, ale bez twarzy. Nie będziemy pokazywać, ponieważ nie możemy. Bo z powodów prywatnych. O, tak lepiej powiedzieć.
No. No. I przepraszamy, jeśli będziecie tu słyszeli inne odgłosy psów.
No bo po prostu mamy Amstaffa.
No.
Amstaffy to są mega fajne psy.
No. Opowiemy troszkę o naszym psie. Amstaff to dobra rasa i całkiem groźna nawet.
Ogólnie mówią, że jest niby groźna, ale zależy, kto go wychowuje. Jak źle go się wychowa, może być groźna. Lecz bardzo dobrze, jak ktoś wychowa, przykładowo jak mój tata, albo właśnie jej rodzice.
No to właśnie tak wychodzi,
Pszczółka Maja sobie lata.
że dobrze wychodzą, są wariatami i mega fajnie się z nimi żyje.
No. Lucek to jest wariat, wam powiem. Jedno najważniejsze, on nam zrobił tyle ran, pamiętasz? Ile ran nam zrobił?
No. Ja sobie niedawno też nabijam ranę przez moje supermoce.
<laughs>
Miałam takie supermoce. Chciałam popchnąć koleżankę, żeby się zwisała z wierzby, czyli z żyrandola, jak my to nazywamy. I ja biegnę ją popchnąć, najpierw włażę na zjeżdżalnię obok. Ja tak się rozpędzam, jakbym miała biegać jakiś maraton. Biegnę, biegnę i wy nie zgadniecie, co się stało. Zamiast podnieść nogę do góry na łapkę, to zgadnijcie, co się stało. Spadłam na łeb i na moją nogę. I wtedy nie mogłam chodzić przez godzinę. Do teraz mam mega duży ten.
Ej. A ja przez 3 dni nie mogłam chodzić.
A z jakiego powodu?
No bo nieraz tak noga bolała, że ja żyć się nie dało.
Ogólnie wiecie, dlaczego zbieram piasek? Piasek przydaje się do przykładowo szkła. Dlatego ja sobie zawsze pozbieram piasek, ponieważ szkło mi się przyda do jakiejś lepianki, jaką stworzę pewnie. Jakiejś jaskini, jak znajdę.
No. No.
O, i tu jest normalne drewno. Widzisz?
I to mi się podoba.
Nie ma tylko brzozy.
Grzybek!
Nie, ja się chowam w grzybie. Przepraszam was bardzo, jeżeli wam się to nie podoba, ale ja się muszę tu schować.
Ja uwielbiam grzyba.
Ja kocham mieć domy w grzybie. To jest jedyna fajna rzecz, jaka mnie spotyka w życiu.
Wiem, ty to uwielbiasz.
Dom w grzybie.
Ej, fajnie.
No, popatrzcie, co to jest.
Bajer. Masz okienka.
No, przepraszam bardzo, widoki to nie jest za dobre miejsce, piękne widoki jakieś. Ale jest wytrzymałe te miejsce.
No ale tutaj niestety mogą.
Chciałam tylko powiedzieć, ja tu mieszkam od teraz, dzięki tej brązowej wełnie.
Ale jednak teraz to mogą ci klipery wejść i wybuchnąć.
Nieprawda, ponieważ to też zabuduję.
No to robię tam w grzybie.
Tutaj sobie ten.
Ogólnie my staramy się teraz dłuższy filmik nagrać, ponieważ to nasz ostatni dzisiaj. Jutro maksymalnie możemy, ale do 10, ponieważ ja muszę już jechać do mojego domu. Dlatego się nie spotkam jeszcze z Polą.
No, albo nie ostatni, zrobimy dzisiaj jeszcze dwa. Dobra?
Może. Jak nam się uda, no to tak, oczywiście zrobimy.
Jak oczywiście będziemy mogli, bo ona...
Bo mamy czasem limity, nie możemy za długo tam. Za dużo tych filmików robić, a dzisiaj też trochę ich zrobiliśmy.
No.
Dzisiaj pierwsze nasze odcinki wleciały, ponieważ musiałam wytłumaczyć Poli, jak je zrobić.
Tak, bo ja nic nie umiem, ja jestem taki słaby youtuber.
No, ja ogólnie się trochę znam.
Boże, co ty robisz?
Kurde. Chciałam uciec w ten sposób.
Ale jakoś ci nie pykło. Ja uwielbiam skakać po drzewach. Ja wam powiem.
Fajnie, ja akurat niezbyt.
Mogę teraz ja?
Czekaj, a mogę tylko jedną rzecz tam dokończyć, bo wiesz... Ja chcę tylko zrobić jedną rzecz, czyli pójść do kopalni.
Mhm.
Gdzie tamto sobie zdobędę żelazko, węgiel. A że mamy ogólnie Minecrafta, no to ogólnie nagrywamy tylko Minecrafta, ponieważ nie mamy niczego innego jak na razie. Mamy też Robloxa, ale to byśmy mogli kombinować jutro. Nie wiem, napiszcie w komentarzach pod tym odcinkiem, jutro sprawdzimy w komentarzu.
No. No. Jeśli ktoś ogląda nasze filmiki,
Na bieżąco.
to poproszę, żebyście zostawili jedną subskrypcję.
Najlepiej 4, ponieważ zbieramy na coś, nie możemy wam powiedzieć.
Mhm. No, najlepiej 4.
Ponieważ niespodzianka się wyda.
Tak. I
O Boże.
może będzie nasz sklepik. Ale nie obiecuję, bo to jednak jesteśmy jeszcze za małe. Może po 19?
<laughs> A ile do tego lat? <laughs>
Nie wiem.
Ja mam 7, ty masz...
No, ja 7.
Ja mam 7, ty chodzisz... Ty ile masz lat?
7.
7? O Boże! Ty masz jeszcze więcej. O, powyżej 10...
A ile ty masz?
Nie no, 11. Ty masz 11 ten, ja mam 11 lat.
No. A widać moją stopę.
O Boże. Ogólnie nie pytajcie o te jakieś rzeczy. Obraz.
Ogólnie ja mam 11 i ona ma 11 lat.
Po co mi to? Przecież ty masz...
Oni to usłyszeli, jakbyś nie wiedziała.
Słyszeli?
Słyszeliście coś? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli uda wam się, podajcie jej prawdziwy wiek. Żeby nie próbowała zmyślać.
Nie zmyślam. Dobra, po ręce. Po ręce. Po ręce napiszcie. No z 8, 7,5. Bo za niedługo będę miała urodziny. No i nie to niespodzianka.
Ja tam jednak nie włażę. Ja no żartuję, chcę zobaczyć, co tam jest.
To jest creeper. Masz ładną niespodziankę.
Ale niespodzianka na powitanie. Nie włażę do tej jaskini jednak. Taką mi niespodziankę fajną zrobili, że tam jednak nie włażę. Ogólnie szkoda, że Pola nie aktywowałaś modów. Byłoby nam łatwiej, ale... Kurde, długo nie graliśmy w klasycznego.
No musimy trochę pograć w klasyczny.
Intensywne szukanie węgla do pochodni. Bo pewnie widzicie, że jest ciemno, jak nie powiem gdzie.
Poczekaj. Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Już mogłaś naokoło przejść. Poszła na chwilę. Chciałam tylko powiedzieć, że tak naprawdę nie będziemy mieli raczej sklepiku, dlatego weźcie jej nie ufajcie. Nie mówcie jej też tego. Bo będzie po mnie. Co tu jest? Powiedzcie w komentarzach, co to jest.
Eloszka, kokoszka, już jestem. Nie widać mnie.
Mu! Miller mich. Ej, więcej tego, albo to, dobra.
Zobaczcie. Chwila przerwy. Zobaczcie, co stworzyłam.
Kapibarę.
Z tyłu. Boże.
O bo...
Jak on się tam dostał?
No.
Coś takiego?
Przez tą kapibarę właśnie umarłam. Dobra.
No bo się zagapiłaś.
No dobra, kończymy już ten filmik.
No.
Pa!
Pa.